Nami pierwszy mecz rozgrywek grupowych. Jego wynik może w kolejnych spotkaniach dodać zawodnikom skrzydeł albo skutecznie je podciąć.
Jednego możemy być pewni, przegrana w tym meczu może być kosztowna, ale nie przesądzi o losach rywalizacji w grupie.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Drużyna zagra w systemie 4-3-3, przy czym napastnicy szeroko rozstawieni.
To dobry układ, jeśli zespół zamierza prowadzić oskrzydlające ataki. W dodatku każdy ma jasno przydzieloną rolę na boisku, ale też muszą czasem przełamać schemat.
Wiera. Lionel Messi, argentyński napastnik, kojarzony głównie z Barceloną. Czego można się po nim spodziewać?
Przede wszystkim Messi wybitnie drybluje,
To może im dać prowadzenie. Piękna interwencja. Aguero. Atak Argentyny. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Rozpoczną od rzutu z autu pod polem karnym rywala. Ach, szkoda, stracili taką okazję. Dobre przejęcie, brawo. Mascherano. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Znakomicie Mascherano. Jest zawodnik na czystej pozycji. Aguero! Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Di Maria. Ładnie wymieniają podania. Argentyna w ataku. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Argentyna przed szansą z rzutu rożnego. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Blisko już do bramki. Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry przechwyt na własnej połowie. Niestety za krótkie podanie. No, może być groźnie. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Banega. Mascherano.
Ryzykowna, ale udana interwencja. Lionel Messi. Banega. Wykorzystują na skrzydle Messiego. Świetne, prostopadłe podanie. Tak jest, będziemy mieli rzut karny. Sędzia nie ma żadnych wątpliwości. Rzut karny.
Na pewno zbyt późno interweniował. Sędzia nie wahał się nawet przez chwilę. Teraz mogą objąć prowadzenie. Popatrzmy.
Ach, pięknie! Bramkarz nie miał zbyt wielkich szans na obronienie tego rzutu karnego.
Strzelec dobrze wyczuł swojego przeciwnika i pewnie umieścił piłkę w siatce.
Może dzięki tej bramce zmieni nam się to widowisko.
Do tej pory nudy, nudy i jeszcze raz nudy.
Jest przejęcie i mają szansę. No, nie mogą się przebić. Banega. Lionel Messi. No, błąd, strata. Teraz Touré. No, z tego miejsca można strzelać. Przejęli piłkę. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Stracili piłkę. Mascherano. Marcos Rojo. Di Maria. No, już blisko pole karne. No, dobry odbiór po stracie piłki. Akcja skrzydłem, dobre podanie. Gradel. Biglia. Strata w ataku. 1-0.
I zaczynamy drugą połowę pierwszego meczu fazy grupowej.
Pierwsze koty za płoty, teraz już trzeba grać odważnie.
Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Mascherano. Aguero. Dobra pozycja do oddania strzału. Gradel. Ładnie po skrzydle. No, szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmiany.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać.
No, powinien wyrównać.
Mogli odrobić straty, a wciąż przegrywają.
Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Messi. Banega. Aguero. Strata piłki. Czekają nas zmiany. Ciekawe, jak to wpłynie na ich grę.
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
Piłka dośrodkowana do Yaya Touré. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Touré! Niestety, wciąż przegrywają.
Zmarnowana okazja na wyrównanie.
Do końca meczu jeszcze pół godziny. Mascherano. Trener uznał, że pora na zmiany.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Banega. Argentyna w natarciu, może być groźnie. Marcos Rojo. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. No i mamy stratę piłki. Di Maria. Aguero. Fantastycznie klepią. Salomon Kalou. Robi się niebezpiecznie. Uderzenie. Mógł.
Wyrównać!
Ależ zaprzepaścił szansę.
Jeszcze 20 minut tego meczu przed nami. Próbował, ale nie udało się. Dybala. Mamy statystyki posiadania piłki praktycznie porówno.
Nikt tu nie ma zdecydowanej przewagi, mecz jest wyrównany. Ten wynik nie jest zaskoczeniem.
Yaya Touré. No, może być groźnie. O, bardzo dobre dośrodkowanie, ale to obrońca wygrał walkę o piłkę. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Precyzyjnie podał w tempo. Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie. No i za moment wznowią z autu blisko pola karnego. No i zgranie w pole karne. Obrońca blokuje tę centrę. O to chodziło! O, mogło być groźnie, ale obrona nie śpi. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Dybala nie wytrzymał nerwowo i zmarnował bardzo dobrą okazję. Wielka szkoda.
Musi nauczyć się zachowywać w takich sytuacjach zimną krew.
Ale znakomicie przyjął, mimo że jest naciskany. Funes Mori. Serej bije. Rozrzucenie do boku. Blisko pole karne. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Marcos Rojo. Aguero! Kun Aguero, gol!
Fantastyczne wykończenie akcji przez argentyńskiego napastnika.
I proszę, kolejna bramka dodana do tej ogromnej przewagi.
I to w doliczonym czasie gry. No już zaraz skończą się te męki przeciwników.
Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry. Wiera. 2-0, koniec spotkania, przekonywujące zwycięstwo. No i mamy